W tym odcinku powiem wam, jak przeżyć święta i nie zwariować. Zaczynamy. Cześć, tutaj Michał.
I Piotr.
Witamy was.
Dzwonią dzwonki sań.
<laughs> Święta za pasem, więc chcemy pomówić troszeczkę, o co chodzi w tych świętach i na czym się skupić, panie Piotrze.
I dodać gazu w przygotowaniach i jak nie ześwirować.
I jakich rzeczy nie warto robić przed świętami. Ten odcinek jest pierwszą z części jak przeżyć święta i nie zwariować. Jutro w Espresso Doppio, czyli naszej kawiarni, kontynuujemy ten temat na bardziej freestylu. Dlatego dzisiaj bardziej uporządkowana agenda. Pierwsza rzecz. Co warto zrobić przed świętami? Przede wszystkim nie kupować prezentów. To jest takie buńczuczne, ale chodzi o to, żeby naszą myślą święta, żeby właśnie nie mieć tylko mindsetu, okej, muszę kupić prezent materialny.
Jak wytłumaczysz to moim dzieciom? I swym.
Zrób voucher na czas z ojcem, że weźmiesz sobie urlop i tą pensję, którą byś zarobił w urlop, dasz jako prezent dziecku, jako voucher do spędzenia czasu.
No.
Coś niematerialnego. Pomyślmy o tych rzeczach niematerialnych, nie?
No.
Co warto zrobić przed świętami?
To jest wzruszający pomysł. Weź wolne na Dzień Dziecka.
Na przykład.
Weź wolne na święta.
Dobra.
Na Mikołaja.
No nie? Czyli co warto zrobić przed świętami?
Mhm.
Myśleć o rzeczach niematerialnych.
Tak.
Nie? Druga rzecz. Wariactwo gotowania. <laughs>
Czyli każdy w domu przygotowuje 12.
I sprzątania.
Tak. Czy u ciebie było 12 dań? Nie, u mnie było 18.
No właśnie. Czyli czy jest sens w ogóle tak, w takim pędzie żyć, że po prostu przychodzi Wigilia i ty już nie masz czasu w ogóle i sił, żeby do pasterki dotrwać, no nie? Bo jesteś tak utyrany, no nie?
Tak. Utyrany i utyty.
<laughs> A też.
<laughs> Tyle pojedzone, że o 11 to już nie ma za bardzo jak nogami ruszyć, bo brzuch o kolana się obija.
A jeszcze jeden tip.
Hmm?
Wyłącz TV, a włącz myślenie. Ma to sens?
Rozwiń. Mama, mama.
Wiele domów jest takich, że kolendy w TV. W tle radyjko. A ty jesteś propagatorem śpiewu. Ty jesteś praktykiem chóru i tak dalej. Jak przystąpić do śpiewania kolęd, jeżeli ktoś w ogóle nie lubi śpiewać?
No nie, no jak się nie lubi śpiewać, to się nie robi tego, co się nie lubi.
Aha, czyli nie trzeba śpiewać kolęd? Tylko można sobie puścić?
No nie, no jak nie lubisz śpiewać kolendy, to po co je śpiewać?
No ale żeby tradycję podtrzymać, nie?
To żeby tradycję podtrzymać, można sobie wziąć Norwida świątecznego i poczytać wiersze kolędnicze. Może takie są. Bo po co śpiewać, jeśli nie trzeba śpiewać?
Aha.
Chyba wystarczy... No bo po co śpiewamy kolendy? O, to jest pytanie. Michaszku, czy potrafisz mi odpowiedzieć na pytanie, po co śpiewa się kolendy?
Żeby uświadomić sobie i przeżyć ten głęboki czas Bożego Narodzenia.
No właśnie.
Żeby tak doświadczyć tego, no nie? Bo całe nasze ciało pracuje, umysł, głowa, mowa.
Tak. Tak. Głowa, mowa, wszystko... <laughs> Głowa, mowa, wszystko pracuje, no nie? Ale głębiej. Jeśli śpiewa się Panu Bogu piosenki, to śpiewa się albo dla uwielbienia, no nie?
Mhm.
Albo żeby się ucieszyć czymś i ten. Czy można uwielbić Pana Boga i ucieszyć się z tego, że się narodził, nie śpiewając, jak się nie lubi śpiewać? Można.
No to jak inaczej?
Wiersze na przykład.
Aha, wiersze. <laughs> Okej.
Można poczytać, no nie?
Dobrze, no.
Można sobie zrobić zagadki językowe z dziećmi i tak dalej. Choć statystyka pokazuje, że większość dzieci lepiej śpiewa od swoich rodziców, no nie?
Mhm.
I może można to zrobić tak, że to dzieciaczki intonują, no nie?
Mhm.
Dzieciaczki intonują, a rodzice jakoś cichaczem się włączą i nie słychać, że mają gumowe ucho, że im słoń nadepnął i jadą na jednej nucie jak większość hip-hoperów.
<laughs> No. To jest bardzo ciekawe, bo jeśli chodzi o dzieciaczki i czas spędzany z nimi, to jedną rzecz jeszcze, którą na koniec tego odcinka wam dam jako tip, którą warto zrobić przed świętami.
Tak?
Przygotujcie sobie listę pytań lub takich icebreakerów, które przy wigilijnym stole byście chcieli poruszyć.
Mhm.
Popatrz, ile razy jest tak, że po prostu gadamy o innym czyimś życiu, a nie naszym, nie naszej rodziny.
I to jest bardzo ciekawe. Tak?
Jak plotkujemy o różnych zjawiskach, co się dzieje w polityce, co u Grażynki za rogiem, zamiast zapytać studenta, który przyjechał, co u niego i jakim zwierzątkiem by chciał być.
Tak? Tak? Tak. Co u żołnierzy? Tak. Czyli zaczynamy gadkę przy barszczyku, co u żołnierzy na granicy, a nie zapytamy studenta, co u niego na froncie.
<laughs> Mhm.
No nie?
O, właśnie, właśnie.
Bidok robi, co może, żeby opowiedzieć, że on już nie cierpi tych studiów i chciałby z nich zrezygnować, a my cały czas o żołnierzach i laserach.
Aha. Okej. Często jest tak, że sobie robimy wzajemnie prezenty, na przykład losujecie w rodzinie czy coś, albo każdy każdemu daje. Niech też prezentem będzie jakiś liścik, w sensie karteczki z pytaniem lub icebreakerów, żebyście wy sobie przygotowali do wzajemnej dyskusji. Niech nie tylko ty, głowa rodziny, matka rodziny, przygotujesz sobie <laughs> właśnie do stołu przepytkę, tylko żeby wszyscy w tym uczestniczyli. Niech każdy po 3 pytania z icebreakerów sobie wylosuje.
Mhm.
Możecie mieć słoiczek, w którym wrzucicie te pytania zwinięte i wylosujecie i każdy je zadaje, no nie?
O, dokładnie, krąży słoiczek, są różne pytania, nikt się nie musi twórczością wykazać.
Właśnie, właśnie.
Wystarczy, że z przejedzenia będzie dał radę jeszcze rękę wyciągnąć do przodu i wyciągnąć papierek.
Dobrze, myślę, że ten action plan jest bardzo dobry.
No to jest świetny pomysł.
Zróbcie słoiczek.
Tak.
<laughs>
Pora się żegnać, a zaraz po tyłóweczce mała reklama.
A już jutro coś niezwykłego w naszej kawiarni RTCK Espresso Doppio.
Hej, zapraszamy was teraz, zapraszamy przed państwem. Piotr i Michał, zachęćcie ich gromkimi brawami, mają debiut przed wami. Dobra, RTCK Show, jak przeżyć święta nie zwariować, odcinek numer 7. Tu mamy timeline, patrz jak ładnie te timeline robiliśmy. Ja cię.
No.
Czasu nie ma.
Nawet nie subskrybujesz RTCK. Kurde mol.
Nie mam trzy konta. Dobra, początek.
Pim, pim, pim. Jeszcze nie?